Ej, robiliśmy to zadanie, prawda? Robiliśmy. W tym zadaniu generalnie chodzi o to, że trzeba odpalić te wszystkie główienka, a później ustawić numerek interakcją. E, tak jak jest tutaj na wskazówce. Możemy to zrobić przy okazji. Już tu jesteśmy.
Confringo! What was that for?
<laughs> No dobra, i tu jest wskazówka, na której mamy napisane, gdzie ma być jaki numerek, nie? Więc jak tu jest kółko, no to kółko to ma być dwa, więc to przestawiamy na dwa. Tu jest taki romb, więc on ma być na cztery, więc to przestawiamy na cztery. I później, co tam jeszcze? Trójkąt z kółkiem to jest trzy, a to ten sam trójkąt to jest jeden, nie? Więc tu jest jeden, a tu jest trzy. I dzięki temu otwierają nam się drzwi, nie pamiętam które. Tu się otwiera, o. Tu sobie można zejść. I tutaj są różne skrzyneczki, nie? Tak.
Revelio.
Wszelakie. Ale ja już mam je zebrane, więc...